To jest jedna osoba zadała dobre pytanie, czyli jak na przykład się przebranżowić. No ja akurat się przebranżowiałem się, czy jakby to powiedzieć, w sumie to ze 2, 3 razy, jeśli tego nie liczyć, zależy, miałem bardzo długie zainteresowanie w jednym momencie. Więc w sumie dzisiaj tak odpowiem pokrótce na ten temat, bo dużo ludzi widocznie będzie miało takie pytania, dobra? Już dzisiaj nie będę renderował odcinka, więc będzie tak jak leci, żeby było w miarę szybko. Tutaj skopiowałem tylko taką krótką notatkę, żebym miał taki po prostu plan czegoś wszystkiego. Więc jeżeli pracujecie w jakiejś branży, która nie do końca Was jakby satysfakcjonuje, to zanim w ogóle zaczniemy tutaj to robić, trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego ktoś jest nieszczęśliwy na przykład w tym, co robi. Czy na przykład będą to pieniądze, czy na przykład będzie to, nie wiem, stanowisko, czy praca jest nudna, czy w ogóle różne są tego typu przykłady. Lecz na początku tutaj, zanim ten cykl cały się znajdzie, zacząłbym od tego pytania. Znajdź niszę, bo tutaj wtedy będziemy zaczynać od początku. Więc jeżeli możemy pracować w danej branży, jednak nie do końca robimy to, co jakby daje nam, nie wiem, jakieś plany przyszłościowe. Być może robimy w strefie, powiedzmy w sferze, która jest pełna. Nie ma tam niszy, ok? Często jak się popatrzy na różne elementy, to widać, że już jest wszystko zajęte, to zajęte, tamto zajęte, to zajęte, tamto zajęte. Nie do końca, właśnie nie do końca. Ostatnio zauważyłem, że bardzo dużo ludzi jest jakby oślepione tym, co robi i nie bardzo widzą, co tak naprawdę jeszcze jest w ich tutaj niszy. Więc prostą rzeczą jest, żeby zadać sobie pytanie, jaka jest nisza. I takie przykłady, podam parę takich przykładów. Powiedzmy, że wasza praca, gdzie pracujecie, składa się z wielu różnych elementów, ok? Z wielu. Czy są to kroki produkcyjne, czy w ogóle najczęściej są to kroki produkcyjne lub na przykład działy w waszej firmie odpowiadające za tam różne funkcjonalności, ok? Na przykład powiedzmy, ktoś jest kierowcą, ok? To kierowca może na przykład patrzeć, jakie typy załadunku może brać, tak? Lub na przykład w jakich godzinach jeździć, jakie trasy dobierać, jakie powiedzmy, jeżeli sobie podzielicie na elementy składowe waszą pracę, wtedy łatwiej będzie to wszystko zobaczyć. Na przykład powiem Wam, że lean management, ok, jest tak jak no akurat z tym mam dużo do czynienia, albo na przykład powiedzmy, nie wiem, powiedzmy jakieś sprawy, nie wiem, biotechnologiczne albo biochemiczne, albo w ogóle po gatunku powiedzmy bioinżynieryjnym, tak? Jest tego też mnóstwo i można ładnie wybrać teren, w którym byłoby bardzo dobrze, ok? Na przykład w Lean Management, ok? Jest masę całego typu zarządzania biznesem i w ogóle wszystkiego, ale na przykład ja postanowiłem wyspecjalizować się w rozwiązywaniu problemów. Po prostu to był moja gałąź, mimo iż wielu różnych ludzi mówiło mi, że to nie, to nie, to nie to, nie da rady, słuchaj, ten, tutaj, w sumie już tego nie ma co patrzeć, bo już tu wszystko jest wypełnione, już tego jest tyle pełno, że nie ma sensu patrzeć nowych rzeczy. Był to błąd z ich strony. Widziałem, że inżynier nie do końca znaczy mądry człowiek, po prostu robi to, co został zaprogramowany i tyle. Ok? Jeżeli popatrzymy sobie na rozwiązywanie problemów, nagle otwiera nam się pełen zakres różnych innych rzeczy w tym rozwiązywaniu problemów. Ok? Mogą to być problemy złożone, proste, mogą to być problemy ludzi niezwiązanych z biznesem, związanych z biznesem, a techniki, patrzenie na co ludzie najczęściej jakby reagują, mnóstwo jest tego wszystkiego. Więc zacznijmy to od początku. Zależy w jakim, powiedzmy, że nie ma niszy, ok? I chcecie zmienić w ogóle zawód. Więc w jakim gatunku chcecie robić? Musicie sobie zadać pytanie rynek. Czy rynek, powiedzmy, w tej chwili jest na samej górze? Bo jeżeli jest teraz na samej górze, nie ma sensu zmieniać tego z waszej pracy na coś takiego, bo to zdechnie. Powiedzmy, że ktoś chciałby sprzedawać kredyty albo samochody w dobie recesji. To jest niepowodzenie. Misja fail, ok? Po pierwsze, bardzo będzie ciężko znaleźć pracę. Po drugie, nie będzie perspektyw na rozwój, ponieważ dużo nie będzie tam ludzi coś brało. Więc można sobie znaleźć zajęcie cykliczne. Powiedzmy, co 10 lat zmienia się cykl, ok? I mieć na przykład dwa zajęcia, czyli znaleźć sobie takie, które się nakłada, tak? W jednym lub w drugim cyklu, ale to już bardzo skomplikowane. Patrzyłbym po prostu na rynek, gdzie jest teraz i gdzie będzie za 5 do 10 lat, ok? Na przykład widać, że IT, blockchain i w ogóle programowanie będzie daleko. Na przykład tutaj wtedy można dobrać sobie różne, powiedzmy, działy w tym, tak? Nisze tak zwane, ok? Ta nisza w tym pasuje, czyli na przykład blockchain, powiedzmy na przykład AI, powiedzmy na przykład machine learning, tak? Powiedzmy sobie na przykład skrypty, zależy od języka, jaki tutaj ten, jaki sprawdzamy, ok? A nie wiem, jest tego mnóstwo i wybrać sobie po prostu jedną z tych nisz i zacząć się tym po prostu zajmować, ok?
Trzeba sobie zadać pytanie, to już te wybranie tych nisz to mniej więcej w tym miejscu, ok? Czyli krok trzeci. Tylko że trzeba też patrzeć mniej więcej, która to jest, jaki dział nas interesuje. Wiadomo, całego IT nie ogarniemy. I wtedy patrzymy na taką gałąź przemysłu, czy na przykład ktoś lubi pracować w górnictwie, czy na przykład ktoś lubi pracować w jakimś metalurgicznie, tam metalurgii, czy na przykład powiedzmy interesują go, nie wiem, sprawy budowlane, wykończeniowe. To wszystko też jest podzielne na różne elementy. Czy nas to interesuje? Po pierwsze, najlepiej jakby było to wasze hobby, tak? Czyli tak, wtedy jest to hobby. Z hobby wielu ludzi stało się milionerami, ponieważ tak dopracowali te różne techniki za darmo, dla siebie, tylko według swojego zainteresowania, jako amator, tak? A następnie znaleźli się ludzie, którzy chcieli zapłacić za tą właśnie wiedzę. Najczęściej ci, co hobbystują w danej rzeczy, wiedzą o wiele więcej niż tak zwane osoby profesjonalne. Musicie tutaj zapamiętać, że osoby profesjonalne nie są jakimiś zarąbistymi osobami. Okay? Ja najczęściej mówię, że jestem amatorem i chciałbym tak właśnie pozostać, bo nikt bardziej się wami nie zajmie i nie zainteresuje niż amator. Profesjonalista oznacza, że jest osoba o danej profesji, czyli zawodzie. Interesują głównie pieniądze w tym związane. Nie ma tutaj żadnych czułości. Do widzenia. Coś nie chcesz, see you, sayonara, goodbye. Okay? Amator zawsze lepiej to wszystko rozwiąże, więc często możecie spotkać ludzi, którzy zarabiają na danej rzeczy, powiedzmy jakiś lekarz, powiedzmy dentysta, powiedzmy kierowca, powiedzmy, nie wiem, mechanik, ktoś, kto po prostu pięknie rozumie temat i zajmuje się wami jak nie wiadomo kto, dobra? Jak nie wiadomo kim. Na pewno daje dużą szansę, że ta osoba hobbystycznie bardzo dużo rozwija się w tym kierunku. Więc musicie zadać sobie pytanie, czy Was to interesuje. Jeżeli dana profesja nie interesuje Was i będziecie robić ją tylko na pieniędzy, uważajcie, bo istnieje szansa, że się bardzo szybko wypalicie. Po prostu to nie będzie Wasze, nie będzie grało z Waszą naturą. Dobra? Nie będzie grało z Waszą naturą. Ale warto podjąć tą rękawicę, bo nie wiecie, co się kryje za tymi drzwiami. Może to będzie coś nowego, co bam, rozświetli Wam drogę i powiecie sobie, kurna, ale jestem dobry w tym, czy tam dobra, dałam radę, a o rany, świetnie. I teraz na przykład można robić, nie? Różne rzeczy. Także powiedzmy, że to nas interesuje, dobra? I teraz tak, ile mamy czasu, żeby się przebranżowić? To jest dosyć ważne. Okay? Jeżeli mamy dużo czasu, no to zaczynamy sobie od zera w jakiejś firmie, sprawdzamy, czy nam się to podoba po prostu i tam wiecie, od zera sobie robimy, po roku jakiś tam awansik na wyższe stanowisko, tutaj coś w tym stylu, tak? Sprawdzamy pierw, czy w ogóle nam się ten temat podoba. Dobra, to jest takie, ja zaczynałem wiele razy właśnie w tym segmencie, ok?
I jak mamy mało czasu i chcemy bardzo tam być, no to zaczynamy też od zera, lecz z kursem. Musimy zapodać 1 do 2 kursów, teraz jest ich pełno, żeby dostać jakiś certyfikat, papiery i też zaczynamy od zera, jednak już mamy pewien backup, bo już mamy powiedzmy jakąś tam specjalizację w tym, ok? Czyli na przykład powiedzmy można iść do firmy IT, czy tam na przykład powiedzmy na, nie wiem, na kierowcę to trzeba cały kurs skończyć, więc to nie przejdzie, tak? Ale są takie rzeczy, są takie kierunki, które można normalnie tam ogarnąć. I powiedzmy, że wtedy można przeszłą naszą historię pracy ułożyć pod to, co tu kończyliśmy, że zajmowaliśmy się tymi tematami, zawsze nam to pasowało, bla, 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 bla. Rekruter, widząc wasze papiery i to, że się staracie, łyknie ten kit i wszystko będzie w porządku, ok? Na rynku pracodawcy w tej chwili troszeczkę może będzie trudniej, jednak jeżeli ułoży się dobrą gadkę i certyfikaty i pokaże się, że jest się bardzo zaradny w danym temacie, czyli najlepiej byłoby to po hobby zrobić, wtedy od razu jest lepiej i wtedy idzie się tutaj bardziej do góry. Także to tyle, co można tu zrobić. I znowu wracamy do pytania, znajdź swoją niszę, czyli jeżeli już się rozepchniecie w danym nowym temacie, to wtedy warto sobie poszukać i zająć się swoją niszą, a nie wszystkim, tak? A nie wszystkim. Tak jak mówię, moją niszą było rozwiązywanie problemów i zacząłem po prostu się zagłębiać bardziej w te różne rzeczy rozwiązania problemów i zacząłem tak zwane teorie wprowadzać, żeby ktoś nie marnował mojego czasu, czyli nie marnować kogoś czasu. No i zacząłem produkować różne kursy u nas w firmie, pokazywać różnym ludziom pewne techniki zrozumienia danych problemów tam, gdzie się poruszają i okazało się to bardzo dobre, gdyż nie było tego w firmie, to po pierwsze, po drugie dużo ludzi potrzebowało takie rzeczy, po trzecie bardzo dużo w natłoku pracy jakby umykało wielu ludziom i proste sprawy nie były rozwiązane, albo w ogóle były zaniedbywane, albo w ogóle kosztowały bardzo dużo, a można było tylko po prostu przesunąć jeden fragment na drugi fragment, tak, zapytać się, czy to jest w ogóle potrzebne i od razu mamy rozwiązanie i zaoszczędzenie. Także mam nadzieję, że takie rzeczy Wam pomogły. Najlepiej jest, żeby właśnie coś, co nas interesuje. Jeżeli coś, co nas interesuje, bardzo prosto zrobić kurs. Jak mamy kurs, dosyć prosto się rozejrzeć po powiedzmy po roku czasu pracy i tyle. I zaczynamy w tym. I tu jest ważne pytanie, ten rynek, ok? Bo jeżeli mówię, ktoś chce za wszelką cenę robić kasę, na przykład sprzedawać powiedzmy, nie wiem, nieruchomości teraz, tak jak dużo ludzi robiło tak zwane flipy, w tej chwili raczej jest to taki granat ręczny do ręki, no granat ręczny w sumie lub mina Claymore, gdyż nie będzie na to popytu i będziemy walczyli pod wiatr i po prostu, chociaż dobrze wszystko będziemy robić, Niestety nie będzie efektów, po prostu nie będzie efektów. Tak? To tak jak ja zaczynałem na przykład kanał w krypto i akurat ja to tam lubiłem te rzeczy, tu pokazywałem tak wszystko i przez 9 miesięcy po prostu szedłem na sucho, bez niczego, miałem tam 20 tylko chyba ludzi, nikt w ogóle prawie nie oglądał moich odcinków, czasami miałem 0 viewsów, tak? I nagle wszedł rynek. Po prostu cała ta skumulowana energia wystrzeliła do góry, więc warto patrzeć właśnie w tym kierunku. Ja akurat zacząłem kanał na samym dołku, ok? Tu już przygotowałem te podwaliny, wszystko, tak? I po prostu zaczęło się potem rajd. Ale jakbym teraz miał na samym końcu otwierać, no to już teraz za dużo ludzi by mnie nie oglądało. To, co widać właśnie po innych kanałach, które otworzyły się już na szczycie, na przykład hossy, tak? To tyle. Na razie trzymajcie się, cześć.